Radek, mówcie ci Radek, to jest Radek. Poznałem Radka na bazarze Różyckiego. Radek miał czerwoną kurtkę.
Powiedz kiedy.
<laughs> Bo kiedy go poznałem? We wtorek. We wtorek bordową kurtkę.
Bordową, a nie czerwoną.
We wtorek. To tyle. To Radek. A teraz ty o mnie. No. No o mnie, teraz ty o mnie, no. No o mnie.
Bo poznaliśmy się z Pawłem na taki jak powiedział na bazarze.
Z skarpetami.
Handlował skarpetami. Ujęło mnie to, że się ładnie brandzlował i ubierał.
Ubiera? Ubierał! Ubierał! Ubierał się bardzo ładnie się ubierał.
Bardzo ładnie. Pokażemy teraz może pani tutaj te wnętrza.
Taka, gołąb, to jest gołąb.
Tu będzie pokój dziecinny. Tu o. A tutaj będzie jadalnia.
Bawialnia. Jadalnia?
Jadalnia. Jadalnia.
To będzie barek. To jest barek.
Barek.
Ale ty jesteś barek. Ale Radek z ciebie barek.
Tu już przygotowaliśmy nawet specjalnie kafelki, żeby tak było troszkę cieplej, troszkę tak w klimacie kominków.
Widzicie, inaczej. Inaczej. Inaczej niż we wszystkich polskich domach.
A tu będzie living room. <laughs> Trochę jeszcze jest nieposprzątane, ale myślę, że to w najbliższym czasie nadrobimy. No a tutaj powracamy jakby do tego samego miejsca, czyli wyjście.
Wyjście.